Był też epizod, wystąpiłaś w filmie wraz z Dodą i czy dawałaś jej jakieś wskazówki reżyserskie?
No my to miałyśmy już od początku zaplanowane, przemyślane. Zastanawiałyśmy się długo, kogo mamy zagrać w tym filmie. Bardzo się chciałyśmy przemazać, jak to się mówi. Zresztą ja w każdym swoim filmie się przemazuję. Myślę, że moi fani to wiedzą, bo tam wyszukują tych scen, gdzie mnie widać albo gdzie ja tam coś mówię. Doda jest w ogóle świetną aktorką. Ja ją namawiałam, żeby zagrała jakąś większą rolę w tym filmie, ale ona nie chciała, chciała się skupić na produkcji, ale myślę, że ma duży potencjał aktorski. No a potem miałyśmy do końca już planu, żartowałyśmy, że żałujemy, że nie że role tych, to była Róża i Sara, takie dwie starszawe panie lekkich obyczajów. Się śmiałyśmy, no i żałujemy właśnie, że potem nie zrobiłyśmy, że one tam bardzo chcą jechać, że one w kajaku za tym jachtem i tak dalej. No ale to może, wiesz, w serialu. <laughs>
Czyli jeśli będziesz jeszcze reżyserowała jakiś film i ty będziesz odpowiedzialna za obsadę, to bardzo chętnie Dodę zatrudnisz.
Słuchaj, nie wykluczam tego.
Cześć, słuchajcie, zostawcie suba przeambitnym i zostawcie lajkacza. Hej!